Metropolia Bydgoska kropka p l.
Za drużyną Abramczyk Polonii Bydgoszcz wyjątkowo pracowity tydzień. Podopieczni Jerzego Kanclerza odjechali trzy ligowe spotkania i odnieśli w nich jedno zwycięstwo. Ja zapraszam teraz na analizę tego, co wydarzyło się w tych trzech spotkaniach. Pierwszy odcinek tego żużlowego serialu miał miejsce w Gnieźnie. Tam Polonia przegrała, co prawda ze Startem czterdzieści dziewięć do czterdziestu, ale odjechała swój najlepszy wyjazdowy mecz w tym sezonie. Liderami Polonii byli Troy Batchelor oraz Tomasz Orwat i Kai Huckenbeck. Zwłaszcza Niemiec i Australijczyk spisali się bardzo dobrze. Huckenbeck zgromadził na swoim koncie jedenaście punktów i był to jeden z jego lepszych występów w tym sezonie. Swoje dorzucił Orwat, który na trudnym terenie w Gnieźnie naprawdę prezentował się dobrze. Nawet w wyścigach z Fredrikiem Jakobsenem był bliski wyprzedzenia Duńczyka na dystansie. Jego jazda wzbudzała nadzieję na to, że może nawet zakręcić się on około dwucyfrowego dorobku. Niestety troszkę, troszkę zabrakło. Kluczowy moment tego spotkania miał miejsce w biegu, w biegu dziewiątym. Wtedy Polonia była bliska objęcia prowadzenia w całym meczu. Niestety Andreas Lyager przeszarżował. Ostatecznie został wykluczony i był niezdolny do jazdy w dalszej części zawodów. Polonia co prawda w, tam, w tamtym wyścigu obroniła się jeszcze dzięki Troye Batchelorowi, ale do końca meczu zabrakło tego jednego seniora więcej, który mógłby zapewnić bydgoszczanom zdobycze punktowe. Zabrakło tych właśnie dziewięciu dziesięciu punktów, które Lyager, gdyby, gdyby nie ta, gdyby nie ten upadek, mógłby Polonii zapewnić, ale ostatecznie ta, ten występ Polonii w Gnieźnie pewnie wlał kibicom w Bydgoszczy trochę nadziei w serca, ale niestety dwóch punktów nie udało się zdobyć i Polonia została w tabeli z jednym zwycięstwem. Kolejny mecz z Lokomotivem był wyjątkowy pod wieloma względami. Po pierwsze, do drużyny po długiej rehabilitacji powrócił David Bellego, a po drugie, Polonia wygrała swój pierwszy mecz od siedemnastego lipca. Niestety na tym pozytywy się kończą. Polonia co prawda wygrała, ale tylko dwoma punktami, co jak na poziom, który na papierze reprezentuje Lokomotiv, jest to, jest to zwycięstwo zbyt małe, zwłaszcza że Polonia na Łotwie przegrała z trzydziestoma punktami. Kolejną istotną kwestią jest to, co zawodnicy tak naprawdę wyprawiali na torze, bo w pewnych momentach było po prostu to zachowanie kuriozalne, cztery wykluczenia, z tego upadki Andreasa Lyagera i Troya Batchelora niewymuszone w żaden sposób przez przeciwników. Trudno jest myśleć o, o wyższej wygranej, jeśli w aż czterech wyścigach barwy Polonii broni tylko jeden zawodnik. Sporo szkód dla Polonii narobili też juniorzy Lokomotivu, którzy zgromadzili na swoim koncie aż piętnaście punktów i dwa bonusy. Oleg Michajłow na tle zawodników, którzy przecież trenują na torze w Bydgoszczy, którzy jeżdżą tutaj co, co dwa tygodnie, wyglądał jak, jak gość z Ekstraligi. Naprawdę prezentował się, się, się młody zawodnik Lokomotivu świetnie. Tak naprawdę jedyną jasną postacią, która nie zawodziła w tym, w tym meczu, był David Bellego, Francuz w swoim Pierwszym meczu po kontuzji zgromadził jedenaście punktów, a mogło być ich nawet i powinno więcej, gdyby nie, gdyby nie wykluczenie Kaja Huckenbecka w piętnastym wyścigu. Bellego prowadził wtedy w, w tym biegu i pewnie dowiózłby trójkę do końca. Niestety skończyło się jedynką. Zwycięstwo Polonii czterdzieści sześć do czterdziestu czterech pokazało tylko, jak mocną drużyną jest Lokomotiv, skoro tak naprawdę oni równie dobrze mogli ten, ten mecz wygrać. Na szczęście dla bydgoskich kibiców tak się nie stało, ale pokazało to jednak, że Lokomotiv na tę chwilę jest po prostu od Polonii drużyną mocniejszą. Spotkanie z Wybrzeżem Gdańsk było najbardziej jednostronnym z tych, z tych, z tych trzech meczów. Polonia przegrała pięćdziesiąt jeden do trzydziestu ośmiu. W całym meczu bydgoszczanie przywieźli do mety aż dziewięć zero, także nie dziwi te, ta dosyć wysoka porażka. E, oprócz tego nie obyło się niestety znowu bez bezsensownych wykluczeń. Nieatakowani upadali Kai Huckenbeck e, oraz Troy Batchelor, który zresztą zdobył tylko jeden, jeden punkt w tym spotkaniu. Tak naprawdę przez, przez całe spotkanie Wybrzeże trzymało od Polonii bezpieczny dystans. Bydgoszczanom trudno było się zbliżyć do zawodników Wybrzeża, między innymi dlatego, że tak naprawdę jedynym pewnym punktem drużyny był w tym meczu Andreas Lyager. Bellego owszem wygrał trzy wyścigi, ale również trzy razy dowiózł do mety zero. Także to, ta wyjazdowa porażka postawiła Polonię już w naprawdę, naprawdę trudnej sytuacji i patrząc na to, jak wygląda ta tabela, będzie naprawdę bardzo, bardzo trudno doskoczyć do Lokomotivu po porażce z Wybrzeżem. Podsumowując to, co wydarzyło się w tych trzech spotkaniach, można powiedzieć, że największy problem Polonii jest cały czas taki sam, taki sam jakby przez cały sezon, to znaczy ta nierówna forma zawodników. Właściwie każdy z żużlowców Polonii oprócz Davida Bellego zanotował przynajmniej jedną wpadkę. Do tego dochodzą te kuriozalne wykluczenia, bo w tych trzech spotkaniach było ich aż osiem, z tego sześć bez, bez udziału przeciwnika. Był to po prostu błąd w jeździe żużlowców Polonii. Nie można też nie powiedzieć o kontrowersyjnym zachowaniu Jerzego Kanclerza, które spotkało się z ogromną dezaprobatą w szeregach kibiców Polonii. Jak wiadomo, Jerzy Kanclerz opuścił samolotem mecz z Wybrzeżem Gdańsk, aby udać się na Grand Prix do Gorzowa. Ponadto zapowiedział on, że jeśli Grand Prix w Pradze dojdzie do skutku, również planuje się na te turnieje wybrać. A przypominam, że będą one miały miejsce przed meczem Polonii domowym z Unią Tarnów, które niejako może zadecydować o tym, czy Polonia utrzyma się w pierwszej lidze, czy nie. Taka sytuacja, tak, takie zachowanie prezesa Kanclerza niejako pokazuje, jakie są aktualnie priorytety w klubie. Wygląda na to, że, że po prostu prezesowi bardziej zależy na tym, aby na turniejach Grand Prix być obecnym, niż wspomagać swoją drużynę, swoich podopiecznych w meczach ligowych.
Patrząc na aktualną sytuację w tabeli Polonii Lokomotivu, trzeba przyznać, że z perspektywy kibica bydgoskiego sytuacja jest, jest bardzo niewesoła. Polonia ma cztery punkty. Jest to co prawda tylko jedno oczko mniej niż Lokomotiv, ale patrząc na, na terminarze obu drużyn, to faworytem do pozostania w pierwszej lidze żużlowej zdecydowanie są Łotysze, którzy mają jedno spotkanie mniej do odjechania niż Polonia i ponadto jadą aż trzy spotkania u siebie. Są to mecze z Unią Tarnów, Ostrowem Ostrów oraz z, z Orłem Łódź. Trzeba mieć nadzieję, że, że Lokomotiv w tych meczach się potknie, chociaż patrząc na wyniki nawet wyjazdowe meczów, meczów z, z Unią i z Ostrowią, to Lokomotiv ma jak najbardziej realne szanse na bonus, więc trzeba po prostu liczyć na to, że, że drużyny, z którymi Lokomotiv będzie jechał, wzniosą się na wyżyny swoich umiejętności i na trudnym łotewskim terenie pokonają Lokomotiv przynajmniej dwa razy, a Polonia musi zrobić tak naprawdę maksa z tego, co ma. O zwycięstwie w Łodzi bardzo, bardzo trudno jest realnie myśleć, natomiast mecze domowe z Unią Tarnów, która nie jest aktualnie w zbyt, zbyt wysokiej formie, z Ostrowem Ostrów, Polonia musi po prostu wygrać i jeszcze najlepiej by było, jakby te mecze bydgoszczanie wygrali z bonusem. Oczywiście, oczywiście o to nie będzie łatwo. Tak jak mówiłem, faworytem do pozostania, do pozostania w pierwszej lidze są Łotysze z Daugavpils. Trzeba mieć nadzieję, że jednak Polonia odwróci losy sytuacji, bo jeśli nie, to Jerzy Kanclerz nie tylko poleci na kolejny turniej Grand Prix, ale, ale również wraz z Polonią do drugiej ligi. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o aktualnej sytuacji Polonii i zapraszam na kolejne odcinki.
Metropolia Bydgoska kropka p l.